Dzień dobry, witam serdecznie. Mam na imię Marcin. Pozdrawiam wszystkich oglądających ten film o poranku ze Szczecina. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Po porannym deszczu pojawiło się śliczne słońce, które, mam nadzieję, dobrze ilustruje to, co chciałbym dzisiaj powiedzieć, czy czym chciałbym się podzielić. Nie występuję publicznie w internecie przed kamerą. Nie było takiej potrzeby, przynajmniej nie zdarza się często. Dzisiejszy film jest dedykowany do wszystkich tych, którzy chcą go wysłuchać, ale przede wszystkim do, do pana Krzysztofa Jackowskiego, naszego bardzo drogiego jasnowidza. Serdecznie pozdrawiam, panie Krzysztofie. Na wstępie to bardzo szczerze chcę podkreślić, że niezmiernie cenię sobie pana dotychczasową wieloletnią pracę. Ogromny pana talent związany z kontaktem z, z tym, co, co nie jest twardą materią. Pięknie pan nam przypomina o tym, że nie jesteśmy ciałami, w których żyjemy, a jedynie są one dla nas pojazdami do, do naszych ziemskich przygód. Wspaniale odbiera pan energię ze zdarzeń z przeszłości i równie efektywnie odbiera pan energię z czegoś, co my tutaj na Ziemi nazywamy przyszłością, a czegoś, co jest nie do końca zdefiniowane i według mnie, ale i także wielu innych zajmujących się tą dziedziną hobbystycznie bądź naukowo, jest czymś, co jest niezdefiniowane i, i my mamy wpływ na to, co się stanie w przyszłości. Na swoim przykładzie chciałem powiedzieć, jak bardzo istotne są Pana audycje i jak działają, tak jak lubimy to z moją kochaną małżonką mówić, jak działa efekt motyla. Oglądałem kilka Pana audycji dotyczących przepowiedni nadchodzącej, prawdopodobnej wojny, trzeciej wojny światowej. Doskonale przewidział Pan ten czas, kiedy ludzie się będą bali oddychać, czyli czas, o którym teraz wiemy, że nazywa się pandemią rzekomą.
I zaraz po niej powinna, według pana odczucia, nastąpić trzecia wojna światowa, która narasta powoli. Ma się zacząć w trzech różnych miejscach i ja faktycznie też tak poczułem, tak jak pan mówi, że zaczną się niepokoje na Bliskim Wschodzie, a kulminacją będzie konfrontacja dwóch największych państw na świecie, czyli Stanów Zjednoczonych, Ameryki Północnej i Chin, Chińskiej Republiki Ludowej. Oglądanie tych audycji spowodowało we mnie narastający niepokój, przy czym wojny jako wojny się nie boję, a także śmierci. Bardzo dużo swoich poprzednich wcieleń na ziemi miałem takich, że spędziłem je na wojnie, albo przynajmniej część życia, w części życia doświadczyłem tej wojny, biorąc w niej czynny udział. Jako żołnierz, który napada innych, jako żołnierz, który broni swoich. No w każdym razie zabijałem. Uświadomiłem sobie, że opowiadanie tego, co Pan przeczuwa, wpłynęło na mnie w tak istotny sposób, dlatego że niosę tą energię wojny w sobie. To jest moje doświadczenie, które już przepracowałem, zaakceptowałem. Jestem dumny z tego, że byłem w tym i potrafiłem z tego wyjść. Teraz wiem, że karabinu do ręki na pewno nie wezmę i choćby nie wiem, co się działo, to, to wolę absolutnie zginąć, niż dołożyć swojej, swojej ręki do, do, do śmierci innych. Także te Pana opowieści zarezonowały ze mną i poczułem się trochę jak, tak w cudzysłowie powiem, jak młody mężczyzna, który dostał wezwanie od Wojskowej Komisji Uzupełnień. Po prostu nadchodzi wojna, czas wziąć swoją książeczkę wojskową, karabin na, ręk, na, na ramię, swój sprzęt wojskowy do plecaka i, i ciach, i zaczynamy. Ta ciemna energia, która wiąże się z wojną, zaczęła się wokół mnie gromadzić w zeszłym tygodniu. Kulminacją było to, że miałem w czwartek drobny wypadek komunikacyjny. Na szczęście taki, w którym ja tam odniosłem drobne obrażenia, ale straty materialne nieduże i nikt inny nie ucierpiał.
Ta ciemna energia, która się wokół mnie gromadziła, pokazała się w taki sposób, jak, jak często zmarli, dusze zmarłych szukają pomocy i, i, i próbują nas zaczepić. Przynajmniej u mnie tak to działa, że wypadają mi przedmioty z ręki, wylewam jakieś płyny, rozchlapuję coś, robię się taki pozornie niezdarny. W skrajnych wypadkach pojawiają się w głowie jakieś myśli, o których wiem, że nie są moje i są jakieś wulgarne, prostackie. To wtedy wiem, oho, czas kogoś tam poznać i, i pomóc mu przejść gdzieś do, do wyższego wymiaru, aby się tutaj wokół nas tych wcielonych nie, nie męczył. Po tym wypadku komunikacyjnym mm, postanowiłem, że wykonam ćwiczenie Satori, polegające na bardzo intensywnym oddychaniu przez dłuższy czas, jest to kilkadziesiąt minut. To ćwiczenie świetnie usuwa emocje, które się w ciele gromadzą, a ponieważ dawno tego nie robiłem, uznałem, że ten wypadek jest doskonałym momentem do tego, żeby wyzbyć się od razu tych emocji wynikających z wypadku, a także wszystkich innych, które nam się na co dzień gromadzą w związku z życiem na Ziemi. I wykonałem ten oddech Satori. Wzniosłem się na wyżyny poznania. To są doświadczenia bardzo mistyczne i oprócz tych fizycznych doznań odkrywamy wtedy w sobie pewne prawdy dotyczące nas. Mogą to być wydarzenia z, z niedalekiej przeszłości, bądź z bardzo dalekiej przeszłości, może z poprzednich wcieleń. Pojawiają się różne hasła, przychodzą obrazy, tym samym informując, że dana emocja właśnie opuszcza ciało. I pierwsze, co przyszło do mnie, kiedy wykonałem to ćwiczenie, był mój wewnętrzny głos, który mówił: nie będzie żadnej wojny. To ty chciałeś, żeby ona wybuchła. I poczułem ogromną ulgę. Zachwyciłem się tym, że tak naprawdę to było przekonanie, które dotyczące wojny, które nie było moje, tylko przyszło z zewnątrz, a tak jak wspomniałem, mam ten pierwiastek wojny w sobie, więc to ze mną zarezonowało. I myślę, że biorąc pod uwagę historię Ziemi, gdzie tutaj wojny się toczą nieustannie i cała historia jest naprawdę, tak naprawdę uczy głównie o wojnach, bardzo mało o sztuce, o tworzeniu, tylko głównie o rozpadach, podziałach i, i starciach militarnych, Także takich dusz jak ja tutaj jest przecież całe mnóstwo i hasło wojna powoduje postawienie na baczność nie tylko moje, ale także wielu innych ludzi. To są mężczyźni, kobiety, to, to nie ma znaczenia, bo inkarnujemy w różne ciała na przestrzeni dziejów. Kluczowe dla tego filmu jest to, że Pan Panie Krzysztofie odebrał plan wojny, który knują możni tego świata, rodzina Rockefellerów i jeszcze inni, nie wiem kto tam przykłada do tego swoje ręce. Ale to nie jest przyszłość, która na pewno nastąpi. Pan odebrał coś, być może u Pana zarezonowało to z Pana poprzednim doświadczeniem, podobnie jak u mnie. Pan odebrał coś, co jest możliwe do tego, że się stanie. Jest to potencjał, który może się przerodzić w rzeczywistość, ale nie musi. Wspominana wśród alternatywnych środowisk coraz częściej i w zasadzie już od dawna fizyka kwantowa mówi o tym, że pewne zajście będzie miało miejsce, to znaczy prawdopodobieństwo, że ono zajdzie, jest tym większe, im, im większą uwagę albo im więcej obserwatorów przykłada uwagę do tego doświadczenia i oczekuje pewnego wyniku. W związku z tym, przekładając to na tą sprawę, oczekujemy wojny, pomagamy jej wybuchnąć. To jest prosta zależność. A ponieważ Pan odebrał plan mistrzów kreacji, ponieważ Amerykanie na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat świetnie to robią. Pan odebrał, odebrał plan mistrzów kreacji, a ja odebrałem plan Chińczyków, którzy są z drugiej strony e, nomen omen muru chińskiego. Tak teraz przyszło mi do głowy, że kiedyś postawili ten mur, żeby się odgrodzić od najeźdźców, czyli proszę zwrócić uwagę, że nie mieli potrzeby jako naród ekspansji na północ i pacyfikowania najeżdżających ich dzikich plemion, tylko woleli się odgrodzić i budować swoją potęgę wewnątrz. Wizja, którą ja odebrałem, była taka. Ameryka, to znaczy Stany Zjednoczone, rozpadają się na dwie części. I tak jak patrzymy na ich mapę, to ta granica podziału przebiega przez sam środek Stanów Zjednoczonych, jest pionowa.
Jedna fala pokazała mi się jako odchodząca na wschód w kolorze zielonym i to będzie wschodnia część przyszłego ich państwa, a fala idąca na prawo, rozrywająca ten ich, to ich obecne państwo na dwie części. Ta druga fala w kolorze niebieskim idzie na zachód. Przypuszczalnie stolice tych nowych państw będą jedna w Nowym Jorku, druga w Los Angeles. Los Angeles, które może by się powinno bardziej nazywać Lost Angels. I to, że te stolice miałyby tam powstać, to też jest pewna dobra ilustracja na temat tego, jak to państwo, jaka jest moralność tego, tego państwa. Czyli będzie rządził Nowy Jork, w którym, w którym rządzi Mamona, a, a z drugiej strony Los Angeles, które no, nie jest lepsze. Amerykanie nie zdołają skoptować do swojej drużyny Indii, którą chcieli zbuntować przeciwko Chinom. A co za tym idzie, Chiny naturalnie łączyłyby się z Pakistanem przeciwko e, drugiemu co do ludności, <clears throat> drugiemu co do ludności krajowi na świecie. W Iranie wybuchnie rewolucja, którą zainicjuje Izrael. I dzięki temu Europa uchroni się przed zalewem kolejnej fali imigrantów, a poza tym imigranci muzułmańscy, którzy już są w Europie, nie będą mieli wsparcia politycznego, finansowego od e, przywódców z Iranu i tym samym nie będą mogli wykonać w Europie rebelii, do której są przeznaczeni. Tak czy inaczej świat w najbliższych miesiącach odczuje wynik tej całej pandemii. Odczuje gospodarczo i w Europie, ja to tak czuję, że niektóre państwa rozpadną się na mniejsze dzielnice. To dotyczy głównie Hiszpanii, Włoch, które mogą się podzielić na północne i południowe. A o dziwo także Niemiec, bo to mnie samego zaskoczyło, ale przyszło do mnie takie słowo jak, że Niemcy będą przemagazynowane. To znaczy ich nadmierna produkcja, głównie nastawiona na eksport, która przynosiła im do tej pory wspaniałe wyniki finansowe, gospodarcze, dzięki temu to ich państwo jest takie silne. Ten, ten nadmiar produktów, tego nadmiaru produktów nie będzie miał kto skonsumować, w związku z tym Niemcy też odczują ten, ten, ten kryzys gospodarczy na sobie. I też mają szansę się rozpaść na mniejsze państwa, tak jak to, jak to było już w ich historii wcześniej. I ponownie, yy, podobnie jak jest to w przepowiedni Nostradamusa, w jednej z przepowiedni, że w Europie zostaną dwa duże państwa i to będzie Polska i Francja. Ja to też tak czuję. Nie czuję się wcale patriotą, jest mi zupełnie obojętne, czy to Polska będzie miała wpływ na, na politykę świata, na, na gospodarkę świata, jakiś istotny czy, czy mniej istotny. Jestem świadomy tego, że inkarnowałem w różne ciała, w różnych narodach i do, dobrze mi jest tutaj w ciele Słowianina. To czuję, że to jest bardzo dobra energia. Ale to nie dlatego mówię, że Polska będzie duża, że, że, że odczuwam jakiś patriotyzm. Spoglądam jeszcze trochę na kartkę, żeby zobaczyć, czy o wszystkim powiedziałem. Przyszło do mnie takie też słowo Chiny ucieczka. Że Amerykanie, będąc zdesperowanymi, wykonają jakiś e, ruch militarny, który, e, który miałby zachęcić Chińczyków do, do konfrontacji zbrojnej. Ale Chiny się usuną, zrobią krok wstecz, zaskakując tym Amerykanów. Zrobią to w taki sposób, że, że Amerykanie nie będą mogli tej rzeczywistej wojny faktycznie rozpocząć. Mam też bardzo silne przeczucie, że po tym rozpadzie Stanów Zjednoczonych cały świat odetchnie z ogromną ulgą, ponieważ już nie będzie tego hegemona, który trzyma swoje wojska w bodajże ponad stu pięćdziesięciu krajach świata i nie zmusza do współpracy ze sobą na siłę albo dobrowolnie. I ciągle potrzebuje ekspansji i wpływu na, na inne kraje. I ciągle jest to ekspansja militarna. I czeka nas potem kilkaset lat spokoju. Proszę się nie łudzić, że to będzie spokój, czy też pokój wieczny, bo Ziemia to jest taka upadła planeta, która z definicji ma nam pokazać oddzielenie od naszego Stwórcy.
Także prędzej czy później znajdzie się tu jakiś wariat, który będzie knuł na nowo to, żeby sięgnąć do sterów władzy i to w apodyktyczny sposób. Także to będzie wracać na Ziemię wielokrotnie. Tutaj już było kilka cywilizacji, wszystkie upadały i nasza też upadnie prędzej czy później. Proszę zwrócić uwagę na to, że na Ziemi w materii wszyscy żyją kosztem innych. Nawet weganie, którzy starają się nie jeść ruchomych stworzeń, tak czy inaczej zjadają te, które są nieruchome. Jednak pobierają jakąś energię życiową z nich, tą, tą materialną i, i tą duchową. Tutaj się nie da inaczej. A nawet jak duży człowiek zje małe zwierzę, to i tak ten duży człowiek jest zjadany przez jakieś robaki w jego jelitach od środka i atakowany przez wirusy. I, i tutaj tak po prostu jest. Rodzina Rockefellerów. Ich nieumiarkowana ekspansja i ogromny wpływ na, na politykę światową, wywoływanie wojen pierwszej, drugiej wojny światowej, zaszczepienie komunizmu w Europie, nazizmu w Niemczech i być może także komunizmu w Chinach. Tej historii nie znam, ale tak podejrzewam, że, że oni też e, przyłożyli do tego e, palce. Ponieważ nabroili już tak dużo, to ich energia rozproszy się gdzieś we wszechświecie, ponieważ sięgnęli już dna. Ja też mam u siebie taki epizod, że w pewnym wcieleniu tak sięgnąłem dna, że, że od niego już mogłem się tylko odbić i, i iść w górę i wracać do źródła. I jeszcze raz podkreślę, to jest nasz główny cel tutaj na Ziemi. Doświadczyć oddzielenia, doświadczyć upadku i wracać do domu. Armia Stanów Zjednoczonych, ponieważ nie będzie miała dowództwa, zwyczajnie się rozpadnie, rozłoży. Bez kierowania z góry żołnierze po prostu powracają do domów i, i to będzie koniec ich militarnej ekspansji.
A ponieważ, jak powiedziałem, to my mamy wpływ na to, jaka będzie przyszłość, to nie są bajki. My naprawdę tworzymy rzeczywistość naszymi emocjami, oczekiwaniami. W związku z tym gorąca prośba i apel do wszystkich. Nie oczekujmy wojny, oczekujmy pokoju. Zachęcam wszystkich do wspierania tej wizji, która przyszła do mnie. Ona jest równie dobrze prawdopodobna jak, jak wizja wojny. Być może są jeszcze jakieś inne scenariusze. Wybierajcie te inne, byle były pokojowe. Bo to nie jest tak, że musimy na Ziemi doświadczać cierpienia i, i, i bardzo trudnych, ciężkich emocji. Tylko wystarczy, że dostarczymy sobie jakichkolwiek emocji. Pozdrawiam serdecznie. Życzę bardzo dobrego, słonecznego dnia. Do widzenia.